Cześć! Witam w Pogaduchach z Wikingiem i dzisiaj trochę ponarzekamy. Chociaż nie, zacznijmy od dobrej wiadomości. Pamiętacie, mówiłem wam o gwarancji w Decathlonie, że muszę iść zareklamować towar. Powiem wam, byłem zszokowany niesamowicie. A dlaczego? Ponieważ na miejscu wymieniono to na nowy produkt. No, wiecie, no powiem wam szczerze, trochę mnie zamurowało. Bo spodziewałem się, nie wiem, wiecie, przynajmniej tygodnia, że będzie rozpatrzenie gwarancji, szmer bajery. O nie, pooglądali, czyli że nie ma żadnych uszkodzeń mechanicznych. Bo to był materac, który po prostu schodziło powietrze. I co? No i tyle. I grzecznie to wymienili na nowy. I takie rozpatrywanie gwarancji rozumiem. A jak już przy gwarancji jesteśmy. Wczoraj wieczorem miałem okazję kupić sobie buty. Kupiłem fajne buty trekkingowe, Lytosy czy jakoś tak, wiecie, produkowane przez campusa w HiMountain. Specjalnie mówię marki, bo wkurzyło mnie to. Doby nie wytrzymało. Kurwa, doby nie wytrzymało, a już się rozpierdzieliło mocowanie sznurówek. A jak widzicie, mocowanie sznurówek jest w zasadzie sznurka połączonego z butem. No i dupa, i but nie trzyma, noga lata. Dobrze, że starych kapci nie wyrzuciłem. Bo inaczej by był bardzo zły. A tak to jeszcze coś z tego będzie. No. Jestem ciekaw, co mi powiedzą na gwarancji. Nie ukrywam, że buty, które nie mają doby, spodziewam się przynajmniej wymiany na nowe, jak nie zwrotu pieniędzy. Bo wiecie, jest coś, co jeszcze jest zaufanie do marki. Jak but w normalnym użytkowaniu bez wyjścia w teren już nie wytrzymał niecałej doby. Ja wiem, mógł być felerny ten model, sztuka, cokolwiek. No w dupie to szczerze, szczerze mam. Nie po co płacę ponad 300, kiedy buty są w promocji nawet, żeby buty nie wytrzymały doby. Wiecie, to jest takie, no już nawet nie przykre, to jest przerażające. Naprawdę. Więc to raz. Dwa. Spodziewałem się oczywiście braku chęci współpracy, szmery bajery. Zobaczymy, co będzie. Na pewno wam zamelduję. To może jeszcze w tym vlogu, bo się podjadę, więc zmontuję to troszeczkę inaczej. No nic. Inny temat. Weekend było Krzysztofa.
Czyli u mnie parafia Świętego Krzysztofa zablokowała pół miasta. Bo jakiś kuźwa facet w sukience musi jeździć i chlapać po autach. Co więcej, naprawdę fajnie by było, gdyby też objazdy były wyznaczone, czy informacje przed tym, jak się skręci, a nie człowiek włóczy się jak smród po gaciach, kuźwa, żeby dojechać do domu. Nie, tylko pozostawiam ci w połowie ulicy zakaz wjazdu i radź sobie. Jak można powiedzieć, że nie ma skrętu czy cokolwiek. No nie wiem, no nic informacji parę metrów wcześniej przed skrętem, tak? Z trasy. Ale nie, bo oczywiście, przecież oni muszą się przejechać, a wiecie. Cały czas zastanawia, czy oni faktycznie uzyskują zgody z miasta na to wszystko, co wyczyniają. Bo tam ileś set aut stało na trawnikach. Jak ja stanę na trawniku, to mnie kuźwa ganią z mandatem, tak? A co oni zrobili, że uzyskali zgodę na to? No w skrócie mówię, zaniszczenie zieleni. Nie wiem, to już jest to czepianie się, bo to jest obrząd, bo to to, bo to sam, to tamto. To trzeba było auto ustawić pod żyrafą. Tam na parkingu walnąć, tak? A nie, kuźwa, jak tak zamykacie ulicę, stać jeszcze auta na trawnikach. Żeby zaś, jak w zeszłym roku jakimś kabrioletem się przejechał ksiądz. No kuźwa, dajcie ludzie spokój. Ja rozumiem, że dla niektórych jest to ważne, nie neguję tego w ogóle. Ale znów, z powodu niewielu trzeba blokować kuźwa z pół miasta. Wiem, zaraz mi pocieszy, tak narzekam, marudzę. Może. Może trochę. Ale też człowiek ma swoje granice. No upały są, kuźwa. Wracałem z tarczy, człowiek chce wjechać do domu. Naprawdę zmęczony, wykąpać się. A tu kuźwa trzeba krążyć po połowie miasta, żeby wiedzieć, jak do domu wjechać. No, tragedia. Powiem wam, tragedia. I mam wrażenie, że wtedy wychodzi ta zasada równi równiejsi. Ale ja jak zwykle się nie znam, czepiam się. Pewnie wymyślam jak głupi. No może, taką mam naturę. Ale też dlatego mnie słuchacie. Przynajmniej ci, którzy to robią. Nic. Dobra, jedziemy zobaczyć, co z tą gwarancją. I odezwę się zaraz po. Do zobaczenia. No i byłem w sklepie i powiem wam, reklamacja, zobaczymy, co dalej będzie, ale z tego, co widzę, pójdzie po mojej myśli. A mianowicie pani wpisała papiery, poprosiła o podanie numer konta. Powiedziała, że pieniądze zostaną mi zwrócone maks do 14 dni na konto. Więc okej. Ale powiem wam naprawdę, jak dawniej buty z campusa, a to jest ta sama fabryka, no człowiek kupował i wiedział, że będą dobre. Tak teraz Co mam powiedzieć? No, tragedia. Ale znając szczęście, to ja po prostu miałem pecha i tyle. No nieważne. Zobaczymy, jak to się rozwiąże, czy nie podważą czegoś, czy nie będą kombinować. Wiecie, no ale doby kuźwa nie wytrzymały, no.
Nieoznakowanie w okolicy.
Z panią w sklepie sprawdziliśmy, o 19 kupowałem buty. Rano ubieram, dupa. No przez noc musiały trochę to przegryźć, kuźwa. Ale nic, nieważne. Dobra, ja wam dziękuję za uwagę, skoro tu dotrzymaliście, to cóż, do usłyszenia następnym razem. I pamiętajcie, suby, lajki, komentarze, nie zgadzacie się ze mną, czy macie inne zdanie, piszcie, nie krępujcie się. No, a ja lecę dalej. Do następnego. Hej!